Na oddział wewnętrzny została przyjęta 30-letnia Sylwia Bielan. Kobiecie od pewnego czasu dokucza świąd spowodowany zmianami skórnymi oraz biegunka. Zostało zastosowane leczenie objawowe, a teraz kobieta czeka na badania.
Wszystko mnie swędzi strasznie.
Umyj się, to przestanie.
Czy ja się mogę położyć na tym łóżku przy oknie?
Jak dla mnie to możesz nawet wyskoczyć przez to okno.
Potrzebuję mieć lepszy kontakt z praną.
Z czym, przepraszam?
Nieważne, czy mogę tutaj?
Nie, nie możesz tutaj. Szpital psychiatryczny jest dwie ulice dalej. Ewentualnie zapraszam do choroszczy.
Dzień dobry. Wreszcie cię znalazłem.
No, znalazłeś. Hej, hej.
Hej.
Hej, hej, hej!
Muszę wykonać ważny telefon.
No i gdzie znów dzwonisz? Do tego oszołoma Igora.
Co, oszołoma? To nie jest oszołom, tylko to jest lekarz, okej? Nie ufam medycynie klasycznej.
Ja też nie ufam medycynie klasycznej, dlatego nie szczepię swoich dzieci. I dzięki temu nie mam dzieci. Wszystkie umierają.
Od 2 miesięcy leczę się u bioenergoterapeuty.
Co powiedział lekarz?
To, co zwykle każdy lekarz. Dlaczego w tej kopercie jest tylko 100 złotych?
To może być jakaś reakcja uczuleniowa.
Ale zjadłaś coś?
No nie, no przecież jestem na diecie bezglutenowej, tak? Sprawdzam każdą etykietę.
Czytajcie etykiety, zwłaszcza lekarstw, bo znajdują się tam ważne informacje, takie jak data ważności, skład, waga i najważniejsze, dawka śmiertelna. Trzeba wiedzieć, ile wynosi, żeby nie wziąć za mało.
No to nie mam pomysłu, że coś mogło uczulić.
No pan Igor by wiedział, gdyby tylko odebrał ten telefon.
Myślę, że pan Igor wie, czym cię zaraził, dlatego nie odbiera.
Prawdę mówiąc, mam alergię na tego Igora. Po pierwsze, wcale nie uważam go za cudotwórcę, a po drugie, zalazł mi za skórę tym, że kazał Sylwii ograniczyć ze mną kontakt, bo rzekomo zaburzam jej pole elektromagnetyczne.
Halo?
Halo, halo!
Halo, panie Igorze, dzień dobry, tutaj Sylwia Bielan.
No?
Tak, panie Igorze, ja potrzebuję pilnie pana pomocy.
Człowieku, odczep się ode mnie.
Ma pana pacjenta? Dobrze, to ja oddzwonię za 5 minut, dobrze?
Człowieku, czy ty normalny, czy walnięty? Jak walnięty, to kurwa jedź, lecz się do choroszczy. Do wariatkowa.
Dziękuję panu bardzo. Do widzenia.
Dobra, nara. Spierdalaj.
Tylko mi nie mów, że ten twój cudotwórca będzie cię leczył przez telefon.
Tak.
To na chuj tu jeszcze leżysz i łóżko zajmujesz.
Nie widzisz, że ten facet robi z ciebie idiotkę?
Takie rzeczy to nawet w telewizji były, więc to wszystko jest możliwe. Ja sama tego doświadczyłam na sobie, tak?
W sumie logiczne. Ja żem widział w telewizji Godzillę, czyli ona musi istnieć naprawdę. No bo jakby ją nagrali.
A nie pamiętasz już, jak wyleczył mnie z anginy bez antybiotyków? Albo jak mi rozpuścił te kamienie w woreczku?
Przypadek. Dobrze, przepraszam. Pa.
Halo, panie Igorze, tak, jestem gotowa. Dobrze, leżę wygodnie, tak. Tak? Ręce w pozycji Tutenchamona, zgadza się.
Dobrze, teraz wstań, weź rozbieg i wyskocz przez okno w pozycji na Małysza.
Otwieram dolny meridian, tak.
Otwieram dolny meridian. Brzmi jak metafora na stwierdzenie otwieram dupę, żeby pierdnąć.
Tak, otwieram się na przypływ energii.
Otwieram się na przypływ energii. Brzmi jak metafora na stwierdzenie wzięłam kokainę i czekam na efekty.
Pod koniec dnia Sylwia poczuła się na tyle dobrze, że zdecydowała opuścić szpital na własne żądanie.
Ale, panie doktorze, ja się nie zgadzam na dalszą hospitalizację.
Dobrze, rozumiem. Czyli wychodzi pani na własne żądanie, tak?
Tak.
Świetnie, no ma pani do tego prawo. Ja w takim razie zaraz przygotuję wypis.
Dziękuję bardzo.
Szkoda, że z więzienia nie można wyjść na własne żądanie. Ja się nie zgadzam na dalsze przetrzymywanie.
Dobrze, rozumiem, czyli wychodzi pan na własne żądanie, tak?
Tak.
Ma pan do tego pełne prawo. Zaraz przygotuję wypis.
Wiedziałam. Wystarczyła jedna sesja terapeutyczna z panem Igorem przez telefon i od razu czuję się jak nowonarodzona.
Jeśli można wyleczyć się przez telefon, to pewnie też można i się zarazić. A ja dzwoniłem ostatnio na seks telefon. Mam nadzieję, że nie miała AIDS.
Oczywiście nie mogę im powiedzieć, komu to zawdzięczam. Wiem, jak lekarze reagują na hasło medycyna niekonwencjonalna.
Kiedy wyleczy cię medycyna konwencjonalna, a dziękujesz medycynie niekonwencjonalnej, to tak jakbyś wyruchał dziewczynę, a koledze dziękował za seks.
Mój lekarz wrócił i teraz się mną zajmie. Wszystko będzie w porządku.
A jaki lekarz?
Igor Michalak. To jest wybitna postać. Jestem pewna, że jeszcze pani kiedyś o nim usłyszy.
Na pewno usłyszy, jak za jakiś czas będzie leżał na oddziale psychiatrycznym.
Czasami tak bywa. Pacjenci upierają się przy swoim, wychodzą wcześniej.
No a potem wracają.
Tyle, że do kostnicy.
Tymczasem na oddział ponownie została przyjęta Sylwia.
Znowu mnie wszystko strasznie swędzi.
Niech cię pan Igor podrapie. Oczywiście przez telefon.
Po powrocie ze szpitala czułam się wyśmienicie, ale niestety moje dolegliwości później wróciły. Przyznam, że przestraszyłam się tym bardziej, że pan Igor nie odbierał ode mnie telefonów, a czułam się coraz gorzej. Postanowiłam wrócić do szpitala. O! Halo? Halo, panie Igorze, dziękuję, że pan oddzwania.
Znowu zaczynasz?
Przyjedzie pan do mnie? Nie wiem, jak panu dziękować. Dziękuję, panie Igorze. Do widzenia. Panie Igorze, dzień dobry.
Nie, słaby ten Igor. Myślałem, że wyleci z telefonu, a on jak normalny człowiek wszedł przez drzwi. A swoją drogą, jaka ładna torebka.
Dotarł pan.
Dzień dobry, pani Sylwio. Jak się pani czuje? Trzeba zrobić rytuał poświęcenia czterem wiatrom. To jest rytuał starożytnych wikingów.
O kurwa.
Musimy pójść w jakieś ustronne miejsce.
Dobrze.
Tu jest za dużo urządzeń, które promieniują.
On już się zachowuje jak napromieniowany. Pewnie go matka wkładała do mikrofali, jak był mały.
A i proszę zabrać ze sobą koc, dobrze?
Ponieważ koc zwiększa moc.
O kurwa!
Mam nadzieję, że oglądacie to mając słuchawki, bo jak wasi rodzice usłyszą takie dźwięki, to zaraz przylecą, bo będą myśleli, że gejowskie porno oglądacie.
Co się stało? Panie Igorze, co się stało?
Zabrakło many.
Pani stan to naprawdę ciężki przypadek.
O rany, naprawdę?
Tak. No.
Pani stan to naprawdę ciężki przypadek. Odpierdalam jakiś szajs, a pani w to wszystko wierzy.
A ja w ogóle jak się pani czuje?
Ja jak zwykle jestem zmęczona, czuję się osłabiona.
To dobrze, to bardzo dobry objaw, tak.
Co mówi koleś w więzieniu schylający się po mydło?
Ile razy tak jeszcze się będziemy spotykać?
Powiedzmy 5 razy.
Dobrze. A za dzisiejszy seans ile to będzie?
A, 350 zł.
Powie mi pani, kim był ten tajemniczy mężczyzna, z którym pani wyszła? Czy to jakiś lekarz?
To jest Igor Michalak, wybitny bioenergoterapeuta.
Myśli pani, że Mi też mógłby pomóc.
Jedyne, w czym ci może pomóc, to w wyborze torebki.
Ja mam cukrzycę i kamienie w woreczku.
Kamienie w woreczku? Co też pani mówi? Ja sama miałam kamienie w woreczku. A teraz? Nie mam.
Ja sama miałam kiedyś mózg, a teraz?
Nie mam.
To ja, pani Sylwio. Wieczorem powtórzymy sesję.
Dobrze.
Pani Sylwia mi tyle niesamowitych rzeczy o panu opowiadała, że chciałam zapytać, czy i mnie by pan nie pomógł.
A co pani dolega?
Cukrzyca i kamienie w woreczku.
No dobrze. No dobrze. Proszę za mną.
Mam zabrać koc?
Przede wszystkim to weź pieniądze. Dużo pieniędzy.
Gdzie pani była tak długo? Pielęgniarka o panią pytała.
Wiem, wiem, a już mnie złapała na badania.
A nie pytała, po co pani ten koc?
Nie, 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 nie pytała o koc, ale pytała, dlaczego jakiś facet klęczy nade mną i wydaje jakieś dziwne dźwięki.
Kazał mi się położyć. I tak mnie ugniatał tutaj w okolicy podbrzusza, że no ja normalnie myślałam, że ducha wyzionę.
Ale czy mówił coś przy tym? Ale jak się pani czuje?
No wie pani, tak, no jak nowonarodzona. I w ogóle taka jakby lżejsza.
Lżejsza, prawda?
Jeszcze kilka spotkań i poczujesz się jeszcze lżejsza. O parę stów.
Trójka jest już do wypisu.
Cejrowski, boso przez szpital.
Jadzia, czy ty widzisz to samo co ja? Gdzie gość zgubił buty?
Pierwszą twoją myślą jest, gdzie gość zgubił buty? Kobieto, żyjemy w Polsce, więc twoją pierwszą myślą powinno być ciekawe, kto mu zajebał buty.
Łączę czakramy złotą nicią. Łączę czakramy złotą nicią.
Łączę wątki, bo nie wiem, co tu się odpierdala.
Przepraszam, a gdzie pan zgubił buty?
Ja nie noszę butów, to niezdrowe na kręgosłup.
Dobrze, rozumiem, ale tutaj bez butów nie wolno.
Nienoszenie butów to przede wszystkim niezdrowe dla ludzi w twoim otoczeniu.
Ja słyszałam, że pan tutaj przychodzi i uzdrawia naszych pacjentów.
Ja? Nic podobnego.
No to ciekawe, bo ja mam świadków, którzy twierdzą inaczej.
Ja nikogo nie uzdrawiam.
No wreszcie mówi coś mądrego.
A ja sobie nie życzę żadnych czarów na naszym oddziale.
I patrzcie, nie życzy sobie czarów, ale tych magów w czarnych strojach i w białych koloratkach to już puszczają.
Ale to nie są czary.
Proszę pana, no nie będę dyskutowała, no. Jeżeli pana kiedyś złapię na uprawianiu magii w tym szpitalu, to wezwę ochronę.
Niby co? Taka ochrona może zrobić takiemu potężnemu magowi.
Jeśli pani chce, to z chęcią uwolnię panią od negatywnej energii. Tak, siódmy czakram zdecydowanie.
No i co pan za głupoty opowiada w ogóle? Jaki czakram?
Siódmy czakram.
Jaki czakram?
Siódmy czakram.
Jaki czakram?
Siódmy czakram. Potrzebuję zaliczki na poczet naszych wizyt.
Tak, dobrze, a o jakiej kwocie mówimy?
1500 złotych.
Pewno wiele osób śmieje się z takich ludzi, którzy dają pieniądze jakimś szamanom, magom, wróżkom za różne dziwne usługi, typu uzdrawianie. Ale wielu z tych, którzy się śmieje, sami pomykają do swojego maga w czarnej sutannie, dając mu kasę za podobne usługi. Ja osobiście nie widzę różnicy pomiędzy leczeniem takim
Dzisiejsza msza będzie w intencji Sebastiana, który jest chory na raka. Pomódlmy się, żeby wyzdrowiał.
a takim.
Ale ja nie rozumiem, co to znaczy, że mam mastocytozę? Przecież pan Igor mówił, że mam zatrucie toksynami.
Dobra. Zrobimy tak, jak powiedziałam. Pani wyśle mu SMS-a, że chce pani mu przekazać tą zaliczkę. On przyjedzie do szpitala, my zawiadomimy policję i złapiemy gagatka na gorącym uczynku.
2 godziny później na oddziale ponownie zjawia się Igor.
Tu będzie bezpiecznie. Ma pani te pieniądze?
Tak, proszę.
O, dziękuję.
Mam cię, gagatku. Dawaj rączkę.
O co chodzi? Kim pan jest?
Pan jest zwykłym oszustem! Oszukał pan mnie i mnie podobnych.
Zaraz będzie tu policja. Zostanie pan zatrzymany do dyspozycji prokuratury.